Można by na pozór uważać, że Krzysztof Kieślowski i Jasna Góra nie mają ze sobą nic wspólnego, dlatego że Krzysztof Kieślowski, o ile mi wiadomo, nigdy na Jasnej Górze nie był, nie deklarował się też jako osoba wierząca, jako katolik, a jednak uważny widz, kiedy obejrzy Dekalog 1, pierwszą część tego niezapomnianego cyklu, to uświadomi sobie, że zmagania głównego bohatera, który walczy o swoją wiarę, o swoje spotkanie z Panem Bogiem, kończą się u stóp ikony Matki Bożej Jasnogórskiej. I z pewnością nie ma w tym żadnego przypadku. Kieślowski dokonuje tego wyboru bardzo świadomie i ja myślę, że to jest bardzo ważny powód, żeby tutaj na Jasnej Górze film pod tytułem Dekalog, cały cykl przywołać. Zrobiliśmy to rok temu w 25. rocznicę powstania Dekalogu i dziś powracamy do tej myśli przy okazji promocji książki pod tytułem Kieślowski czyta Dekalog. Książki, która powstawała w głównej części na Jasnej Górze, bo to tu odbyła się część konferencji poświęconej Dekalogowi. Tutaj także odbyła się projekcja 10 części Dekalogu i dyskusja, która pojawia się także w książce w formie zapisu głosów z sali.
Okazja tego dzisiejszego spotkania jest potrójna. Przede wszystkim książka, która została wydana, Kieślowski czyta Dekalog, pod redakcją moją i ojca Michała Legana. Ta książka zbiera 10 tekstów plus rozmowę z panem profesorem Krzysztofem Zanussim, a nawiązuje do wydarzenia, i to jest druga okazja, które miało miejsce przed rokiem, troszkę ponad rokiem, na Jasnej Górze i w Opolu, mianowicie do konferencji o dokładnie tym samym tytule Kieślowski czyta Dekalog. Próbowaliśmy 25 lat po powstaniu tego telewizyjnego cyklu opowiadającego o człowieku i Bogu, stawiającego pytania ważne, istotne o wiarę, o sens życia, stawiane przez ludzi współczesnych. Próbowaliśmy na te pytania szukać odpowiedzi właśnie w czasie konferencji naukowej. Okazją jest także podsumowanie tego, co działo się tutaj przez 10 tygodni poprzedzających konferencję, a więc już ponad rok temu, mianowicie 10 wieczorów razem z dekalogiem zorganizowanych i prowadzonych przez ojca Michała Legana. Wtedy, jak on żartobliwie powiedział, ale chyba też z dużą wdzięcznością wobec ludzi, którzy tutaj przychodzili, zauważył, że stworzyła się taka wspólnota niedzielna dekalogowa. Tych, którzy chcieli posłuchać, co człowiek stojący troszkę poza Kościołem, a jednak przejęty głęboko przykazaniami, co ten człowiek chciał nam powiedzieć. Mimo upływu 25 lat okazuje się, że to jego mówienie i pokazywanie życia człowieka skonfrontowanego z dekalogiem, że jest to wciąż aktualne.
A ty wierzysz, że Bóg jest?
Tak.
Kim On jest?
Co teraz czujesz?
Kocham cię.
Właśnie. I On w tym jest.
Myślę, że jest to ważne, by Jasna Góra stanowiła takie miejsce, gdzie kult i wydarzenia religijne, doświadczenia życia, modlitwy znajdują swoje uzupełnienie także w doświadczeniach związanych z piękną polską kulturą filmową i z tym doświadczeniem wiary, niewiary ludzi związanych z filmem, bo to ich doświadczenie jest objawem głębokiej wrażliwości i prawdziwego poszukiwania Pana Boga.
Bóg jest. To bardzo proste, jeżeli się wierzy.